Witam wszystkich uczestników na kolejnej imprezie organizowanej przez Automobil Klub Mazurski. Jest to taka impreza spinająca cały sezon rally sprintów, których mieliśmy tutaj. Ten jest akurat czwartym rally sprintem w tym sezonie. Począwszy od wiosennego przez motomajówkę, Super Cup Mikołajki i tym sprintem samochodowym kończymy tutaj sezon, sezon sprintów na torze, nie imprez na torze, tylko sprintów na torze. Jesteśmy tutaj w dużej mierze uzależnieni od pogody, bo chcieliśmy zrobić w tym roku jeszcze kilka imprez na lodzie, ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. W każdym bądź razie zapraszam do odwiedzania naszej strony w w w kropka a k mazurski kropka com.
Akurat y, pracuję w branży motoryzacyjnej, tak, zajmuję się motoryzacją. Tak mnie kolega wciągnął, no i fajna zabawa, no. Tak mnie to wciągnęło i trzeba mieć w życiu jakieś hobby, tak.
Chodzi o to, żeby w bezpiecznych warunkach, na zamkniętym torze nauczyć się posługiwania się swoim samochodem, gdyż, gdyż tak jak mówię, są tutaj warunki bezpieczne, tor jest ograniczony, straty jedyne są w sprzęcie, jeżeli ktoś oczywiście przesadzi, bo przy nauce, przy nauce tak się zdarza.
Jest bardzo fajny, bardzo wymagający tor, tak. Jest fajnie, no fajna zabawa jest.
Ci kierowcy, którzy tu przyjeżdżają, posiadają pewne umiejętności, tak, i rywalizacja jest zacięta. No.